Ej, dobra, bo ty mówiłeś, że już wszystko będzie gotowe. To o co chodzi, kurde? Yy... Nie no, spokojnie. Mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent jego esencji już wyssanej. Także lada moment już osiągniemy nasz cel. No mam nadzieję, bo, bo się mogę trochę zdenerwować. Nie ma po co się denerwować, spokojnie. Ej, Wampos, bo on się... Y, Wampos! A, do huka! Zbieraj esencję, szybko! A, dobra. Dobra, mam wszystko. Całe szczęście. Jakby mi to zajęło sekundę dłużej, mogłyby być straszne tego konsekwencje. A co z nim teraz zrobimy? A, to tam wiesz. Nie przejmuj się nim na razie. Proszę bardzo. No dobra, to już nie mamy na co czekać, nie? I czy wy też macie takie dziwne uczucie jakby? Spokojnie. To przewidziana część procesu. Wszystko pójdzie zgodnie z planem. Uwaga. I teraz! I co, myślisz, że tam to wszystko się opłacało? Eh, w sumie to nie wiem. Ale przynajmniej się nie nudziliśmy, nie? Ale za to dostaliśmy niezłe lanie z drugiej strony. Także nie wiem, co jest lepsze, nudzenie się, czy dostanie lania. Mi się wydaje, że odpowiedź jest oczywista, ale nawet nie chodzi mi o to, co oni w ogóle od nas chcie- chcieli tak w sumie. No, żebyśmy tam im pomogli. No właśnie, w czym im mieliśmy pomóc? No, w tamtym, kurde. No, w, w, no w tym domu coś tam mieliśmy zrobić, ja nie wiem, o co chodziło. Niezłe jąkanie się, bratku. Yy, ale właśnie, no, no byliśmy w tym domu, a potem co? Co oni chcieli osiągnąć przez ten dom?
A, o to ci chodzi. Ty. To, to, to w sumie, w sumie nie wiem. Aha. To nieźle nas robiłeś. Dobra, nie bądź taki krytyczny. Ha. Dzięki. Aha. Czekaj, czy myślisz, że to w tym może moglibyśmy im pomóc? Co, w zamienieniu się w Maxa? Nie, to trochę głupie. A zresztą. Może już się nie dowiemy. Bywa i tak. Siemandero. Generalnie pewnie się zastanawiacie, dlaczego nie jesteśmy w Maxie. Wyjaśnimy to za chwilę. Najpierw szybka eliminacja. Naprawdę szybka musi być, bo mamy problem. Więc tak, były dwa głosy, jeden głos był na Slambo, a drugi był na Hydro, który tak naprawdę jest wózkiem inwalidzkim Snaxa, więc niestety Slambo odpadasz, co jest e, trochę no niefortunne, bo Slambo raz uratował świat, nie? A czuję, że on teraz mógłby nam się przy tym przydać. Dobra, więc jesteśmy rozdzieleni, Kamsto stoi za kamerą, tutaj jest Mike, bo coś dziwnego się po prostu stało, nie? Nagle się po prostu rozdzieliliśmy i, i, i no, też nasi uczestnicy mówią, że czują się słabiej i nie mam pojęcia, o co chodzi. My sami też się nie czujemy dobrze. I mam duże podejrzenia, że to w jakiś, w jakiś sposób są te wampiry. Zapomniałem w ogóle, że nasi uczestnicy chyba w ogóle nawet nie wiedzą, o czym teraz mówię, ale wydaje mi się, że te wampiry jakoś przeszły do y, obec... no do teraźniejszości, tak? Z tamtego średniowiecza. I dlatego to się wszystko dzieje i dlatego też Glurt tak się dziwnie zachował i dlatego znikł. No, zwłaszcza, że to przecież Glurt chyba wypuścił tamtego gnoja, nie? A no tak. Wow. Czemu ja w ogóle wcześniej nie zauważyłem, że go nie ma? Ja. On, ja mówię, ja tak mówię w odcinku, no Glurt ostatnio wygrał wyzwanie, a nawet go nie, nawet nie zauważyłem, że go nie ma. Chyba. W sumie to nie pamiętam.
A, no i jeszcze najważniejsze, najważniejsze jest to, że na wózek inwalidzki oddał głos legendarny, legenda polskiego undergroundowego YouTube'a, czyli Brody kropka p l. Wow, właśnie zmarnowaliśmy tyle czasu, które moglibyśmy poświęcić na, nie wiem, bronienie się, na, na danie shoutoutu Brodiemu kropka p l. Ale skoro już to zrobiliśmy, to pozdrawiam i wbijajcie na jego kanał. Chociaż on nie ma filmów. Tr- y, kiedyś miał, ale nieważne. Y, tr- trudno. Y, już, już i tak straciliśmy tyle czasu. Y, no, najważniejsze, co jest naprawdę najważniejsze, to, że jest ciemno. A jest normalnie dziesiąta rano, więc to tak nie powinno być. A y, jest normalnie tak, w sensie jeszcze trochę widać, nie? To nie jest ciemna noc, ale jest zdecydowanie za ciemno, więc to, to chyba muszą być te wampiry, nie? No i miałeś rację, Skrino. O, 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 o. Słyszeliście? Słyszeliście? Potwierdził, potwierdził. Widzicie, ja to jednak nie jestem głupi. Aha, czyli... Czyli mówisz, że mam walczyć z wampirami na wózku inwalidzkim, który jest do tego innym mikserem. Spoko. Dobra, panowie, jak sami wiecie, będzie nam potrzebne jeszcze trochę krwi, by pozyskać jeszcze więcej esencji, żeby zrealizować nasz plan w stu procentach. Także co wy na to, żebyśmy wzięli się do pracy? Kurde, ja nie wiem, który to już jest raz, jak y, tu jest wspomniane, że, że Snacks jest na wózku inwalidzkim na innym mikselu. On tutaj, on tak siedział też na tikecie przez tyle czasu i nikt na to nie zwracał uwagi. Ale teraz żeśmy wzięli i o, patrzcie, bo on jest na... Naprawdę założę się, że wszyscy, którzy to oglądają, robią tak, ja pierdzielę, no dobra, rozumiem, on jest na wóz. Co? To ci dopiero. Znikł? I go nie ma. Ej, co to niby ma być? Puść mnie. Proszę. Ech, yy, dzięki. Chwila. To, co ty chcesz ze mną zrobić? A. Tym to się akurat nie przejmuj. Halo, jak to? Ej, co to niby ma być?
Dobra, screena już dopadli, więc e, musimy coś zrobić. Mamy dwie opcje. Albo tutaj siedzieć i, i jakoś tutaj się bronić, albo podjąć bardziej otwarte nastawienie do walki. Co o tym sądzicie? Nie, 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 słuchajcie, ja muszę, ja muszę powiedzieć swoją motywują-, motywacyjną przemowę. A więc tak. Ile razy byliśmy już w poważnych tarapatach? Zastanówcie się. Serio. Ty. Yy, wracając, yy, zastanówcie się, ile razy byliśmy już w poważnych tarapatach, ile razy musieliśmy walczyć z jakimiś, kurde, dziwnymi, złymi stworzeniami. Czy to były miksele, czy jakieś inne, kurde, rzeczy. E, chyba sporo. No właśnie. I jak to się za każdym razem kończyło? Że wygrywaliśmy. Więc e, myślę, że teraz też wygramy i po prostu musimy musimy to wygrać, no. I bo wcześniej wygraliśmy, to dlaczego mamy teraz nie wygrać? Yo, musimy to wszystko wygrać i mówisz wszystko wygrać, jakby, jakbyś mówił, kurde, o, o grze w kasynie albo huk wie co. Nie, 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 nie. Kasyno to, to na, co najwyżej jak już ich pokonamy. Więc no, musimy pokonać te, tych wampirów i, i wtedy... Chwila. Mam to na końcu języka. I, i wtedy... Zapomnijcie. Po prostu pokonujemy wampirów i wszystko będzie dobrze, tak jak zawsze, co nie? No spoko. Z tym, że Mike nam zginął. I... Tak? Aha. Widzisz, mogłeś tak tyle nie gadać. Ech, czyżby to był mój koniec? Nie, to chyba niemożliwe. Przecież... O, dziękuję. Przecież... Tyle razy, za każdym razem się wszystko udawało i wszystko było dobrze. Więc także tym razem też tak musi być. To jedyna logiczna opcja, prawda? E, czy ja wiem? Czy ty naprawdę myślisz, że jak wszystko do tej pory wam się upiekało, to że tym razem też tak będzie? No w zasadzie to tak. No cóż.
Nie, nie chcę być jakiś mega pyszny, ani nic w tym stylu, ale bardzo możliwe, że, że się mylisz. Tak? No cóż, przekonamy się. Chwilę, ale dlaczego mnie tutaj postawiłeś? No widzisz, to jest taki basen, nie? I tu jest taka, tu jest taka zupełnie zwyczajna woda. Na pewno. A czy to nie jest przypadkiem coś w rodzaju basenu z kwasem, jak było na przykład w tamtym jednym odcinku Fort Boyardu? Pokręconym, co tam jakaś dziwna fabuła była? Eee, kurde, jak ty do tego tak szybko doszedłeś? Eee, nie wiem, tak po prostu strzelałem. Dobra, Hook, skoro już teraz to odkryłeś, to trudno, musisz tam skoczyć. Eee, ja tam nie wskoczę. I dobrze, bo sam tam cię chciałem wepchnąć i tak, haha. Chwila, czy teraz jego krew nie będzie skwaszona? A czy to ma jakieś znaczenie? W sumie masz rację. Dobra, teraz to już nie mamy co zwlekać. Wyłazimy z tej nory. Ech, no dobra. Left się dzisiaj przewala. Mam nadzieję, że to nie przez te całe wampiry. Sam zresztą nie wiem, czuję się tak ogólnie jakoś słabo. I chwila, chwila. Skrino mówił coś o wampirach, ale tam chyba był tylko jeden wampir, nie? Tego, co Glur tu wolnił. Chociaż to to tam wie, co tam się teraz mogło stać po tym, jak on go wypuścił. Jak bardzo zmienił linię czasową. Wygląda na to, że, że jest jednak jeden, ale wygląda inaczej. Nie wiem, jakby... Jakbym widział Maxa Glowkissów, ale nie wiem, Kamsta, weź tam poświeć latareczką. Aaaa! Wredne dranie świecą mi po oku. O ile wcześniej chciałem coś z wami zrobić, to teraz mnie już naprawdę rozwścieczyliście, wiecie o tym. Weź ty kurde, co to ma niby być za jakiś kurde... Ej, patrzcie, jestem zły i ja, mam, i ja robię y, złowieszcze monologi. Może ci się to wydawać śmieszne, ale za chwilę zobaczysz, że, że mówię na serio. A! Do huka! Chwila, który to kazał świecić, co? <laughs> Nie musicie nic mówić, bo i tak wiem. Ej, gdzie on zniknął? Aha.
Mhm, no dobra, czyli mamy kolejnego straceńca do kolekcji. Ja. I chwila, on tu wraca. No cóż, nie pozostało nam nic, tylko walczyć. Ojeja! O! O! Dobra, nie no, co wy tak stoicie? Bierzcie go, zdejmujcie go! A! Dajcie mi zrobić to, co mam zrobić. To pożyjecie sobie odrobinkę dłużej. Chociaż te minuty i tak będą nędzne. Nie, tak nie może być. A! O! Ała! O! O nie! Nie, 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 no kurde. A! Jeszcze nie wszystko stracone. Spróbuję go porazić prądem. A! A czemu we mnie? Kurde, sorry. Aha, czyli on, on teraz jest tam. Co? A! Muszę przyznać, że jesteście mocniejsi niż się spodziewałem. O, naprawdę? To, to, to dziękujemy za komplementy. Tak, to naprawdę bardzo miłe z twojej strony. Naprawdę nie spodziewaliśmy się tego. Co nie zmienia faktu, że i tak jesteście słabi. Ojej, a już myślałem, że będziesz dla nas chociaż trochę miły. Dobra, pora z tym skończyć. Wstawajcie, wstawajcie, naprawdę jeszcze nie wszystko stracone. O, ojej, a zabrali Snacksa. Kurde, pewnie specjalnie tak zrobili, bo był najsłabszy. Oj, nie martwcie się. Za chwilę do niego dołączycie. Wszyscy. Ach, właśnie wziął nick z buta. To... No cóż. Wiem, że mówiłem, że zawsze Mixele wygrywają i, i tego typu, i że teraz też wygramy. Ale no jakby to... Po... Mimo, że go nie słyszeliśmy, to chyba jednak wiem, co miał na myśli. Ej, Gobbo, a gdzie jest, kurde, tamten? Adrianek. No wiesz, ten Adrian. Kiedy go najbardziej potrzebujemy. A no tak, rzeczywiście. Kurde, Adrian! Adrian, czemu nas zostawiłeś w takim kluczowym momencie? A, a, puszczaj mnie! Nie! Kogo on zabrał? E, Lefta. Zostaliśmy sami we dwóch.
Dobra. Nie ma szans, że tutaj coś zrobimy, nie wiem. Uciekamy szybko. Nie wiem po co, i tak nie ma, i tak zginiemy, i tak. Niby tak, ale... Kurde, no rozumiesz chyba, o co chodzi. To raczej dosyć naturalny instynkt, żeby uciekać przed zagrożeniem. Hej, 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 panowie, panowie. Ja wiem, że musimy po- pokazać, prawda, to, że my tutaj jesteśmy panami, a nie oni. Ale jednocześnie nie możemy zapomnieć o najważniejszym. A no tak, racja. Tego kocura tu zostawmy. Jego esencja nam się nie przyda. No dobra. Cóż, długo nam to nie zajmie. Ała! Jak to mnie boli. Nie mam siły. Proszę, proszę, nie podchodź do mnie z tymi zębami. A. Zastanów się, co chciałeś osiągnąć tym proszeniem. Sam nie wiem. Ojej, to mój koniec. Dobra, to już ostatni. Okej. Dobra, zostało nam chyba dwóch. To akurat będzie w sam raz. Okej. Jesteśmy dosyć daleko od niego. Dobra, ale co teraz chcemy zrobić? W sumie... Ach, chyba już nic nie możemy. Musieliby, musielibyśmy wezwać posiłki. Tak, ale czy chcemy narażać innych? No wiesz, gdybyśmy tego jednak nie zrobili, to kto, kto wie, jakie on ma kurde motywy. Pewnie wszystkich chce nas tak załatwić. Mm, w sumie racja. To co, wzywamy ich? Wiesz co, mam przeczucie, że on tutaj za chwilę będzie. I nas dopadnie. No, tego ostatniego to nie musiałeś dodawać. <sighs> Właśnie, jak my chcemy to zrobić? Nie mamy nawet jak. Ach, rzeczywiście. Kurde, to trochę tak jak... Wiesz, trochę. W zasadzie to w sumie wcale nie tak jak finał w Board dwójki. Ale przynajmniej jesteśmy dwaj tutaj, nie? Finaliści. Hm, no. Fajnie się złożyło, nie?
Pomyśleć, że już nigdy więcej nie zatańczę guacamole tańcz. Możesz to zrobić teraz. Niby tak, ale nawet mi się nie chce. Czuję się jeszcze słabiej niż na początku tego całego wybryku. Masz rację. W sumie ja też. Ojej. No cóż. Chyba nadchodzi nasz koniec. Niestety. Ej, Gobbol. Wiem, że to będzie dziwne. Chociaż mniejsza z tym. Ale mo- możemy się przytulić. Wiesz co, jakbym czuł jego obecność. Pewnie dlatego, że już nadszedł. No cóż, trzeba stanąć strachowi w oczy. No i widzicie, znalazłem was. Daleko nie uciekliście, ale z drugiej strony, czego można było się po was spodziewać, nie? No cóż, wy jesteście zwykłymi mikselami. Nie to co my. My posiadamy już blisko nieskończoną moc, ale kiedy zdobędziemy waszą esencję, będziemy tak silni, że zawładniemy tą planetą, a następnie całym wszechświatem. Także przejdźmy do sedna, nie? Żegnaj świecie. I ty, Zaptor. To co? Teraz zostałeś już tylko ty. Serio musisz mi zadawać przed śmiercią takie oczywiste pytania? Dawaj. Nawet się nie boję. Widzę, że mamy tu takiegoś odważnego osobnika. Jak jesteś taki odważny, to czemu uciekłeś? A no tak, miałem nie zadawać głupich pytań przed śmiercią. No tak, sorry.
No cóż. No co? Chyba kontynuujemy, nie? Świat sam się nie podbije przecież. Ej ty, ty co ty tam się kurde chowasz? Ty, ten, ten kame, kamera. Yy... Ty co, myślisz, że ja ciebie nie widzę? Daj spokój. Wiecie, esencji nigdy nie za wiele, nie? Chwila, co, co mi chcecie przez to prze...